Czy finał Tańca z Gwiazdami to jeszcze taniec, czy już medialny dramat? W półfinale jubileuszowej edycji doszło do największego zwrotu akcji sezonu. Aż dwie pary musiały opuścić program tuż przed wielkim finałem. A wśród nich Katarzyna Zillmann i Janja Lesar. Pierwszy żeński duet w historii show. Ich występy były perfekcyjne, dwa razy maksymalna liczba punktów. Jurorzy klaskali na stojąco, a widzowie widzieli w nich faworytki. A jednak, po dogrywce decyzją jurorów to Wiktoria Gorodecka i Kamil Kuroczko zdobyli ostatnią przepustkę do finału. Czy to była sprawiedliwa decyzja? Czy jurorzy naprawdę oceniali taniec, czy ulegli medialnym naciskom? Fani już grzmią w sieci, skandal. Program stracił wiarygodność. Niektórzy twierdzą, że wokół Zillmann i jej partnerki życiowej Julii Walczak zrobiło się zbyt głośno i to właśnie ten chaos zaważył na wyniku. Finał zapowiada się jak prawdziwe starcie tytanów. Bagi i Tarnowska, Gorodecka i Kuroczko, Popiel i Janicka. Ale po tej kontrowersji jedno jest pewne. Ten sezon zapisze się w historii jako najbardziej emocjonujący i niesprawiedliwy.